Panie prezesie, w czerwcu odbyło się walne zgromadzenie członków Spółdzielni Mieszkaniowej Perspektywa. Została wybrana nowa Rada Nadzorcza. Jak pan ocenia te wybory?
To były nie tylko wybory, bo na walnym zgromadzeniu zarząd się rozlicza z tego, co zostało zrobione w ostatnim roku, informuje o podejmowanych działaniach, kierunkach i dopiero potem następują wybory Rady Nadzorczej. Ponieważ kadencja Rady, która trwała, była wybrana na lata 2010-2013 dobiegła końca, członkowie spółdzielni wybierali nową Radę Nadzorczą. I muszę powiedzieć, że wybrano Radę w składzie troszeczkę odnowionym. I przypomnę, bo warto, żeby nasi mieszkańcy wiedzieli, kto został wybrany, kto ich reprezentuje tutaj w spółdzielni i przenosi problemy, które do nich docierają na zgromadzenia, na posiedzenia Rady Nadzorczej. A więc z księcia Janusza został wybrany pan Kazimierz Gawroński, pan Gawriluk Stanisław, pani Wiśniewska Barbara i Janusz Zych. Z księżnej Anny wybrany został Kozłowski Marek, Matysiuk Teresa, Narolewski Mieczysław i Trawiński Mariusz z ulicy Mazowieckiej, bo to była jedna część. Natomiast z ulicy Rycerska Kasztelańska wybrana została pani Barbara Fabin, Szymanowicz Cezary, Wojtkowski Andrzej. I tutaj największa grupa członków Rady Nadzorczej to jest z ulicy Sybiraków, Kazańska i Porucznika Łagody. Z tej części wybrani zostali pan Kwiatkowski Andrzej, pani Łupińska Agnieszka, pan Sawicki Sylwester, pan Jankowski Marek i Kotowski Krzysztof. Przewodniczącym Rady Nadzorczej jest pan Janusz Zych, zastępcą przewodniczącego Rady jest pan Cezary Szymonowicz, sekretarzem pani Agnieszka Łupińska, przewodniczącym Komisji Rewizyjnej kolejną kadencję pełni pan Mieczysław Narolecki, przewodniczący Komisji Technicznej też kolejna kadencja, pan Kazimierz Gawroński, natomiast przewodniczącym Komisji SKS jest pan Andrzej Wojtkowski. Wierzę, że nowo wybrana rada, nowi członkowie, ci, którzy pozostali i ci, którzy zostali wybrani, będą dobrze współpracować z zarządem. Będziemy wszystko robili, aby spółdzielnia się rozwijała, żeby ci, którzy wybierali i tą radę i podejmowane decyzje służyły dobrze naszej spółdzielni.
Zanim przejdziemy do planów inwestycyjnych i przyszłości, o której pan wspomniał, spółdzielni, chciałbym się jeszcze skoncentrować na zimie. Zima ostatnie 2 lata dała nam mocno w kość. Opady śniegu, mrozy. Jak to się odbiło na finansach spółdzielni mieszkaniowej?
Ta zima była bardzo kosztowna, nie tylko ze względu na to, że ponosiliśmy koszty z odśnieżaniem, bo musieliśmy uruchamiać zmiany Tutaj w spółdzielni pracowano na dwie zmiany, a w niektórych przypadkach nawet, jak można powiedzieć, na okrągło. Dodatkowo podnajmowaliśmy sprzęt i dlatego poradziliśmy sobie z tą zimą, natomiast koszty z tego tytułu są wysokie. I to koszty nie tylko związane z samym odśnieżaniem, ale również z tym, o czym pewno będziemy mówić później, to są również koszty z ogrzewaniem mieszkań. I tutaj na pewno to odczują nasi mieszkańcy.
To jak będzie z tym ciepłem?
Z wiedzy, którą dziś posiadam, trzeba powiedzieć, że rozliczenie nie będzie dobre dla wszystkich, którzy korzystają z ogrzewania centralnego, dlatego że tylko z tytułu wzrostu opłat związanych z podwyżką energii cieplnej w tamtym roku o ponad 10% i zima spowodowało to, że zapewne takich zwrotów jak wcześniej nie będzie. Dlatego apeluję do członków spółdzielni, do wszystkich właścicieli mieszkań, zarówno spółdzielczych, jak własnościowych, żeby nie odwlekali z płaceniem, bo zwroty, jeśli będą, to będą znikome. Dziś zastanawiamy się w zarządzie i z tą chyba propozycją wyjdziemy do Rady Nadzorczej, żeby w inny sposób już rozliczać centralne ogrzewanie. Propozycja zarządu najprawdopodobniej będzie taka, że osoby, które w tym roku nie będą miały dopłat, to stawka ich będzie utrzymana na poziomie dotychczasowym, natomiast ci, którzy mają dopłaty, będą mieli inne stawki. Nie da się utrzymać tej stawki na tym samym poziomie. Również w związku z tym, że kolejna decyzja Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej jest, że będzie z dniem 1 sierpnia praktycznie znów o 4% rośnie opłata za centralne ogrzewanie. No, muszą być podejmowane decyzje i w tej taryfie, która do nas dotarła, wzrastają koszty stałe. A więc nie tylko koszty zakupu, ale koszty przesyłu. W związku z tym na pewno wrócimy do tematu opłaty w okresie letnim, tak zwanej opłaty stałej za przesyły.
Chciałbym już odejść od tych smutnych tematów podwyżek i zimy, skoncentrować się na przyszłości. Jakie są plany inwestycyjne spółdzielni mieszkaniowej? Najważniejszym czynnikiem, który umożliwia rozwój, są tereny inwestycyjne. Czy spółdzielnia ma nową ziemię?
Tutaj sobie jakoś radzimy i tak jak Pan powiedział, są tematy troszkę smutniejsze i tematy, które cieszą. I nas cieszy to, że ludzie chcą u nas kupować, budować. Ja zawsze to podkreślałem. Natomiast żeby budować, trzeba mieć tereny. I właśnie udało nam się nabyć dwie działki. Finalizujemy trzecią działkę i na tej działce wybudujemy Chcemy budować ponad 200 mieszkań. Jeśli sfinalizujemy tą trzecią działkę, to przystąpimy do budowy kolejnego bloku w miesiącu maju. Natomiast trzeba również powiedzieć, że tylko w okresie ostatnich lat oddaliśmy do użytku budynek Sybiraków 14, Sybiraków 16, Sybiraków 18, to jest 224 mieszkania, 70 garaży, a natomiast w tej chwili w budowie jest dwa budynki wielorodzinne, to jest Zawadzka 59, gdzie budujemy 92 mieszkania, tam jest 5 lokali użytkowych i 31 garaży. I ten budynek będzie przekazany, tak jak powiedziałem, w październiku. Natomiast w czerwcu 2014 roku oddamy do użytku budynek Zawadzka 61, to jest 56 mieszkań i 17 garaży. I cieszy również to, że praktycznie wszystkie mieszkania w budynku tym Zawadzka 59 zostały sprzedane, natomiast w tym budynku, który będzie oddany do użytku w czerwcu 2014, zostały jeszcze tylko 4 mieszkania. Są już zapytania ludzi nie tylko z Łomży, ale z zewnątrz, czy przystępujemy do projektowania, czy będziemy budowali. Na pewno tak. I tutaj zapraszam wszystkich naszych członków, którzy będą słuchali mojego wywiadu z Państwem, żeby u nas kupowali. Myślę, że cała infrastruktura towarzysząca budownictwu jest na tyle bogata, ciekawa. Służby techniczne są do tego przygotowane, że mieszkańcy nie narzekają na tyle, żeby niwelować naszą spółdzielnię. Dlatego też mamy chętnych, będziemy budowali.
W nowej perspektywie podziału środków unijnych na lata 2014-2020 jest możliwość korzystania przez spółdzielnie mieszkaniowe i wspólnoty mieszkańców z tych środków. Czy Spółdzielnia Mieszkaniowa Perspektywa przymierza się do wykorzystywania, do sięgania po środki unijne? A jeżeli tak, to w jakich kierunkach?
Panie redaktorze, ja to śledzę i śledziłem już od dawna i muszę powiedzieć, że należę do tej grupy prezesów zarządów, którzy mieli wpływ na to, żeby budownictwo wielorodzinne objęte było środkami unijnymi. Jaki wpływ? Po prostu rozmawialiśmy z marszałkiem województwa podlaskiego, z wicemarszałkiem, z panem Jackiem Pieronkiem, któremu naprawdę wiele zawdzięczamy, bo to on głównie prowadził z nami spotkania i to on osobiście podpowiadał, co zrobić, jak zrobić, żeby te środki unijne znalazły się w programach na lata 2014-2020. My też przygotowujemy się do tego, żeby w naszej spółdzielni można było skorzystać z tych środków. Co zechcemy zrobić? Zechcemy zrobić docieplenia budynków całościowe, zechcemy zmienić troszeczkę infrastrukturę towarzyszącą, a między innymi z tych środków zechcemy pokryć zapowiadane już wcześniej Fontannę, którą mamy już gotową dokumentację, ale ze względu na to, że można sięgnąć po te pieniądze, odłożyliśmy troszeczkę w czasie. Na pewno z tych środków zechcemy pokryć koszty wymiany wind w budynkach wysokich. I w tych programach się załapiemy. Z tym, że trzeba jasno powiedzieć, że w granicach 60% będzie dofinansowane, natomiast 40% środków musimy zgromadzić. Jeśli chodzi o budynki wielorodzinne i docieplenie, będziemy indywidualnie prowadzili rozmowy z mieszkańcami poszczególnych bloków i w zależności od tego, jakie wkłady finansowe zechcą po prostu ponieść z tego tytułu, te bloki, które zabezpieczą środki, będą robione szybciej, a te bloki, które będą zbierały własne pieniądze w okresie dłuższym, no będą robione troszeczkę później, ale warto z tego skorzystać, bo tak jak powiedziałem, najprawdopodobniej 60% będzie dofinansowania. Myśmy świadomie nie robili pewnych rzeczy, bo ja wiedziałem, że jeśli w kraju spółdzielnie mogą, spółdzielnie, inne sektory budownictwa wielorodzinnego z tego korzystały, to wreszcie i województwo podlaskie też z tych środków będzie musiało skorzystać, czy mogło skorzystać.
Wspomniał Pan o fontannie. Ona miałaby powstać na terenie skateparku. W tej chwili na tym terenie powstaje inna duża inwestycja, miasteczko ruchu drogowego. Jak przebiegają prace? Kiedy dzieciaki będą mogły skorzystać z tych terenów?
Prace dobiegają końca i myślę, że gdzieś, tak jak informowała zresztą dzisiaj Gazeta Współczesna, gdzieś około 15 miasto przekaże dla spółdzielni w użytkowanie ten teren. Trwają prace odbiorowe, śledzę to, obserwuję i jeśli po odbiorze, jeśli wszystkie jeszcze takie prace wykończeniowe zostaną wykonane, na pewno w moim odczuciu jest to inwestycja trafiona, bo tam już widać, że przychodzą mamy z dziećmi, że naprawdę będzie duże obłożenie, może nie mniejsze jak przy tych urządzeniach ruchomych, gdzie przychodzą ludzie starsi, matki, gdzie dzieci się bawią, a mamy ćwiczą. Także poszerzenie tego o ten kompleks miasteczka ruchu drogowego, cały skatepark myślę, że będzie żył.
Skatepark to nie tylko zabawa, no niestety ostatnimi czasy pojawiły się też akty chyba głupoty i wandalizmu, tak to trzeba nazwać. Odnowiliście rampę dla deskorolkarzy. Tydzień i została zniszczona.
Po tygodniu naprawa i znów została zniszczona. Jest to straszne. Muszę panu powiedzieć, że to troszeczkę boli, bo ta rampa, remont tej rampy kosztował nas dosyć sporo, dlatego że już myśmy ją użytkowali ponad 10 lat. Ja tylko przypomnę, że ta rampa, myśmy ją dostali jakby w prezencie od już dzisiaj świętej pamięci pani Wiesławy Czerniawskiej, która wtedy szefowała TKKF-owi. Oni to kupili i nie mógłbym dopuścić do tego, żeby tą pamiątkę dopuścić do zniszczenia. Natomiast Został przeprowadzony remont kapitalny i tak jak pan powiedział, no tylko żeśmy zrobili i jakiś wandal po prostu to zniszczył i po prostu to boli. Na pewno to nie było zniszczone poprzez jazdę, tylko żeby wykonać takie otwory, wybić w sklejce, to trzeba było uderzyć albo dużym kamieniem, albo jakimś młotkiem, bo normalnie poprzez jazdę to tak się zniszczyć nie da. Dzisiaj naprawiają tą rampę jeszcze raz, natomiast ja oczekuję, że pan prezydent Czerniawski, pan prezydent Dobosz, do których apelowałem już wielokrotnie, żeby zamontowali tą kamerę obrotową przy szkole numer 9 i przy budynku Księżnej Anny 16, która by była wykierowana na tą część osiedla, taką super kamerę, która widzi i w nocy, wtedy byśmy tego wandala wyłapali i na pewno srogo ukarali. Dopóki tej kamery, o której mówię, nie będzie, oni sobie na razie hulają jak mogą. Ja pisałem również do policji, pisałem do Straży Miejskiej, żeby w okresie wakacji objąć szczególną kontrolą nasz teren rekreacyjny i zwrócić uwagę właśnie na tą rampę, dlaczego tam niszczą. Apelowałem i teraz kolejne pismo poszło w tym kierunku, bo zawsze bywa tak, że kiedy oddajemy coś nowego do użytku, to przez taki pewien okres, zanim się przyzwyczają młodzież, czy ta młodzież niesforna do tego, że coś jest nowego, to przez pewien okres, żeby poddać szczególnej kontroli. I myślę, że te służby wspomogą nas swoim działaniem, że przynajmniej to, co zostanie oddane do użytku, będzie długo służyło tym, którzy w umiejętny sposób z tego korzystają, bo te miasteczko ruchu drogowego to będzie służyło temu, żeby się nauczyć jazdy, żeby poznawać znaki, żeby wiedzieć, jaki znak służy do czego, czy można przejść, gdzie jest rondo. To jest naprawdę super sprawa. I te służby, o których mówię, i nasz pracownik, który będzie sprzątał tam, utrzymywał w należytym stanie, musimy sobie z tym przez pewien okres poradzić. Mówię, później się przyzwyczają i będzie normalnie.
Bo w zeszłym roku były instalowane kosze na odpady, na odchody po zwierzętach. Czy one też były niszczone i później jak gdyby to się uspokoiło, czy ludzie po prostu przyjęli to, że one stoją, nie ruszali i tylko z nich korzystali?
To jest podobnie. Przecież pamięta pan, że nawet zwracałem się z prośbą, żeby pokazać, nagrać w tym okresie wstępnym, kiedy żeśmy zaczęli rozstawiać te kosze, no były zniszczenia. Od pewnego czasu odpukać. Mamy przecież prawie 50 koszy rozstawionych na osiedlu. Nie ma zniszczeń. I to też już cieszy. Po prostu się przyzwyczaili. I też jak jesteśmy już przy tym temacie, dzisiaj Straż Miejska, inne służby porządkowe nie powiedzą, że nie mogą interweniować, nie mogą zwracać uwagi, że ktoś wychodzi z pieskiem, że nie ma gdzie wrzucić odchodów psich, bo takie pojemniczki są I też mam taką satysfakcję, że do tego tematu podchodziliśmy wielokrotnie. To i Rada Miejska na ten temat rozmawiała. Jeden komendant, drugi. Zastanawialiśmy się nad tym, co zrobić, żeby problem odchodów psich rozwiązać. Myślę, że na naszym osiedlu ten problem jest rozwiązany, tylko odpowiednie egzekwowanie przez służby do tego, przez służby, które odpowiadają za utrzymanie ładu i porządku w mieście.
A z obserwacji Pana jako prezesa i Pana pracowników widać, że ludzie korzystają z tych pojemników?
Tak, tak widać, bo w każdy pojemnik w tej chwili jest włożona torba foliowa i wiem, że wymieniają te worki foliowe i one się znajdują. Potem ci, co wyrzucają, twierdzą, że dosyć dużo tego jest. Także pomału, pomału można ludzi do wszystkiego przyzwyczaić. I dzisiaj na pewno pan też zauważył, że ludzie wychodzą, to mają torebki, biorą i po prostu niosą później do tych pojemników. Stwierdzam, udało nam się.
Wspomniał Pan wcześniej o policji. Władze miasta zapowiedziały, że po raz kolejny przekażą Komendzie Miejskiej Policji w Łomży środki na tak zwane ponadnormatywne patrole policyjne, czyli generalnie dodatkowe środki na dodatkowe patrole. Czy obecność służb porządkowych na terenie spółdzielni jest widoczna? Czy generalnie policjanci przychodzą na osiedla?
Ja powiem tak, nie wiem, czy trafnie mówię, ale wydaje mi się, że policji jest coraz mniej. Czy etatów jest coraz mniej. Z informacji, które jako radny posiadam, wynika, że policji jest mniej i to się odczuwa również na naszym osiedlu. Mam informację, że jeszcze będą zmniejszone służby policyjne, nie wiem w którym miejscu. Natomiast jeśli chodzi o te dofinansowania, ja jestem za dofinansowaniem tych patroli ponadnormatywnych, ale nie w takim układzie, jak do tej pory było. Ja rozmawiałem z panią przewodniczącą Komisji Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego, z panią Agatą Gołaszewską. Informowałem ją, że tak jak do tej pory być nie może. My chcemy, my powinniśmy żądać od policji, żeby policja miała harmonogramy pracy tych służb policyjnych, również miała wykazy, gdzie należy być częściej, gdzie należy częściej patrolować dany teren i do takich terenów, które powinny być poddane większej kontroli, na naszym osiedlu należy teren skateparku, szczególnie podczas wakacji i po powrocie młodzieży z wakacji, jak również teren przy Konstytucji 3 maja na terenie Łomżyńskiej Spółdzielni. To są te tereny, które częściej powinni być kontrolowane. To sygnalizowali również koledzy z tamtego terenu, nie? I dlatego ja jestem za, żeby dofinansowywać Natomiast to musi być świadome wydawanie pieniędzy i żebyśmy wiedzieli, na jaki cel. Podobnie jeśli chodzi o Straż Miejską. Rozmawiałem z komendantem Straży Miejskiej. Też w pewnym momencie do tej grupy ludzi należałem, która chciała zlikwidować Straż Miejską. To się dzieje w niektórych miastach w Polsce. Doszli włodarze tych miast do przekonania, że Straż Miejska nie przynosi tych efektów, na które czekają mieszkańcy. Ponieważ jakby moja opcja nie uzyskała wsparcia w Radzie Miejskiej, w związku z tym uważam, że też trzeba troszeczkę inaczej ustawić pracę Straży Miejskiej. Też rozmawiałem z panem komendantem na ten temat, że musimy widzieć ich więcej, ale również muszą oni być troszeczkę odciążeni od innych zadań, które im się narzuca.
Wspomniał Pan o tym, że przybywa bloków, przybywa mieszkańców Spółdzielni Mieszkaniowej Perspektywa, ale co za tym idzie, też przybywa samochodów. Nie da się ukryć, że w szczególności wieczorami ciężko jest czasami zaparkować samochód. Uda się zwiększyć trochę ilość tych miejsc parkingowych?
Jeśli chodzi o nasze osiedle, to myśmy zrobili wszystko, żeby parkingi, które już istnieją, żeby odpowiednio oznakować, żeby ludzie stawiali samochody na wyznaczonych do tego celu miejscach. Na całym osiedlu zostały pomalowane pasy. To też kosztowało, ale tego domagali się mieszkańcy, bo farba, która była, gdzie były pomalowane pasy, ona już po prostu ze względu na tą zimę taką, o której żeśmy mówili, ona się starła. W związku z tym należało dokonać odnowienia tych pasów na całym osiedlu. Dodatkowo na osiedlu też mamy dużo osób, się okazuje, inwalidów, tam też są miejsca poznakowane. No i w tym roku zrobiliśmy już, czy będzie do końca tego roku zrobione ponad 120 miejsc parkingowych. 30 parę miejsc parkingowych przy Księżnej Anny 9. Ten parking będzie służył dla bloku Księżnej Anny 9, Księżnej Anny 7, Księżnej Anny 5. Przy Mazowieckiej 4, 2 i to będzie służył dla Mazowieckiej 2, 4, Mazowiecka 6. Przedłużyliśmy parking o 10 miejsc parkingowych tutaj przy Księcia Janusza 14, który to parking służy dla mieszkańców Księcia Janusza 14, 16 i Księcia Janusza 12, 10. Także tutaj też już się troszkę rozluzowało. Planujemy jeszcze w tym roku zrobić parking przy Kasztelańskiej 8, Rycerska 2, tam ponad 20 miejsc parkingowych. No i tutaj poszerzyliśmy zatokę postojową przy spółdzielni, bo ludzie przyjeżdżają do szpitala i stawiają samochody i nie możemy sobie z tym poradzić. Kiedyś postawiliśmy znak, że no, tylko BL, za to po prostu zostałem praktycznie zganiony przez odpowiednie organa.
I te znaki żeśmy zdjęli i przy Porucznika Łagody 9 poszerzyliśmy taką zatokę postojową, gdzie można, ona umożliwi manewrowanie samochodów, które tam mieszkańcy stawiają. Planujemy jeszcze albo w tym roku, albo jeśli starczy środków finansowych, na początku następnego roku wykonać parking, też gdzieś około 25, może 30 miejsc parkingowych przy sklepie Sezam od strony bloku Księcia Janusza 7, Księcia Janusza 9 i też rozładować jakby tutaj tą część, żeby ludzie mogli swobodnie stawiać samochody. Powiem w ten sposób, to się już zamyka. I jeśli jeszcze gdzieś znajdziemy takie wolne miejsce, to na pewno będziemy robili, ale praktycznie już miejsca parkingowe, gdzie tak swobodnie można wchodzić i robić, takich miejsc nie ma. Chcieliśmy wejść między bloki, gdzie są duże place zabaw. Chcieliśmy te place zabaw zmniejszyć. Z taką propozycją wyszliśmy do mieszkańców bloku Księcia Janusza 8. Były spotkania, odbyły się spotkania, w których uczestniczył mój zastępca, kierownik działu, pani administrator. No i ci z początku, którzy najpierw wyrazili zgodę, podpisali się, że wyrażają zgodę. Nie wiem dlaczego później się z tego wycofali i jeśli mieszkańcy nie chcą, to my na siłę nie będziemy ich uszczęśliwiać.
Panie prezesie, od ponad miesiąca działa nowa ustawa o wywozie odpadów komunalnych. Jak to działa na terenie Perspektywy?
Powiem tak, obserwuję to, co się dzieje w Polsce. Widziałem informacje, gdzie pokazywano w telewizji
Poznań, Gdańsk, Wrocław, gdzie stoją.
Poznań, wczoraj pokazano Wrocław. U nas to nie ma miejsca. Ale muszę panu powiedzieć, że my też dobrze żeśmy się do tego przygotowali. Dosyć wcześnie zakupiliśmy pojemniki na plastyki, na szkło, na papier i wtedy mogliśmy kupić naprawdę za przyzwoitą cenę. Dzisiaj tych pojemników nie ma, a cena w niektórych przypadkach jest 3 razy wyższa niż my te zakupy zrobili. W tej chwili trwają prace tutaj na naszym osiedlu, gdzie miejsca pod te pojemniki są wybetonowywane, kostka jest układana, tak żeby to elegancko wyglądało wewnętrznie, bo przecież wcześniej wydaliśmy też duże pieniądze na altanki śmietnikowe i te pojemniki, które są na odpady komunalne, te ogólne, to one są nadal zamknięte. Natomiast ten rodzaj, o których mówiłem, a więc plastik, szkło i te są na zewnątrz, żeby ludzie mieli dostęp. Rozwiązaliśmy również problem, mi się daje, że należycie, jeśli chodzi o wieżowce, wydzieliliśmy jedne, odnowiliśmy wrzuty tam, gdzie były te miejsca wrzutowe, należycie przygotowaliśmy i nasze pojemniki nie stoją na zewnątrz, tak jak to ma miejsce W spółdzielni sąsiedniej, gdzie pod okna postawiono pojemniki na odpady segregowane. I jeśli chodzi o te przejście z tej firmy, która u nas wywoziła, ja powiem, że my byliśmy zadowoleni z tej firmy. I to, co było gdzieś tam w prasie, mówię, nas to interesuje. Myśmy mieli zawartą umowę na wywóz nieczystości i ona wywiązywała się należycie z umowy. Natomiast kiedy przyszła gospodarka komunalna, to było zachwianie jeden dzień. Natomiast później po prostu sprawnie to wszystko idzie, bo regulamin, który uchwaliła Rada Miejska, jest przestrzegany, a więc plastik wywozimy 2 razy w tygodniu, szkło i papier raz w tygodniu, natomiast te inne te odpady komunalne nie rzadziej jak 3 razy w tygodniu. My będziemy to egzekwowali. I kończy się praca tej firmy, która pod nazwą Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej z dniem 1 września ma przejąć już nowa firma, która wygrała przetarg. Jak ta firma będzie pracowała, czas pokaże. Ja tylko jestem zaniepokojony troszeczkę tym, że tak mocno firma zeszła z kosztów i czy później się okaże, że to nie starcza na to, żeby świadczyć dobrze usługę. Jeśli tak będzie, usługa się nie pogorszy, będę szczęśliwy i będę się z tego cieszył. Myślę, że nasza spółdzielnia i nadzór, który my sprawujemy nad wywozem nieczystości z naszego osiedla, kontakty, jakie mam z ramienia tym, że jestem w Radzie Miejskiej, pozwolą na to, że na tym osiedlu, którym ja administruję jako prezes, nie będzie większych problemów.
Kończąc nasze spotkanie, chciałbym się zapytać o pewną plotkę, która pojawiła się na terenie Łomży. Otóż doszły mnie takie słuchy, że Instytut Pamięci Narodowej sprawdza Pana przeszłość pod kątem świadomej bądź nieświadomej współpracy ze służbami bezpieczeństwa PRL. No to chciałbym potwierdzić bądź zaprzeczyć tym plotkom.
Pytanie jest, dobrze, że Pan mi zadał, bo ja się osobiście tym niepokoiłem, że ktoś świadomie, nieświadomie puszcza taką plotkę, że prezesi spółdzielni byli świadomymi lub nieświadomymi współpracownikami służb bezpieczeństwa. Radnym jestem już kilka kadencji, składałem określone oświadczenia lustracyjne i w tych oświadczeniach stwierdzałem zawsze zdecydowanie, że nigdy nie byłem świadomym ani nieświadomym współpracownikiem służb bezpieczeństwa. Biuro Lustracyjne w Białymstoku w tym piśmie informują, że oświadczenie lustracyjne pana Zbigniewa Lipskiego zostało poddane weryfikacji i wobec stwierdzenia braku wątpliwości co do jego zgodności z prawdą, zarządzeniem prokuratora pozostawiono sprawę bez dalszego biegu. A więc
Jest pan czysty, krótko rzecz ujmując.
ja wiedziałem, że jestem czysty.
Jestem czysty i się dobrze czuję i mogę spojrzeć Panu, wszystkim Państwa, którzy mnie słuchają w oczy, że nigdy nie byłem żadnym tam współpracownikiem służb, które służyły nie Polsce i mam satysfakcję z tego, że nikt mnie nigdy nie złamał.